Witam. Witam, drogie raczki. Mamy listopad i następny miesiąc już będzie grudzień i koniec roku. Aż ciężko uwierzyć, że to tak szybko minęło. No, u Was są zaduszki, piękne święta. Strasznie je lubię, mimo że to się wiąże ze śmiercią, której też nie lubię. Ale lubię za to zaduszki, dlatego że pięknie są oświetlone te cmentarze. I są piękne. Widać już, zwłaszcza wieczorem, jak one pięknie są oświetlone. Łuny, łuny, po prostu łuny. Aż miło na to popatrzeć. No, 11 listopada mamy nów księżyca i to w Skorpionie. Akurat w moje urodziny. I mamy nowe intencje. Więc piszemy nowe intencje. To, co chcemy mieć, co chcemy osiągnąć, nasze cele, nasze marzenia, nasze potrzeby. Wypisujemy to, czytamy to głośno, a na końcu palimy, a popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już Bozia i aniołki i wszechświat zaczną po prostu nad tym pracować. No, 25 z kolei listopada mamy pełnię księżyca. I tutaj Wam przypominam o niechcianych intencjach. To, czego nie chcemy mieć w życiu. Wypisujemy negatywne sytuacje, aspekty, a nawet i osoby. Wypisujemy, czytamy to głośno, palimy i popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już aniołki i wszechświat też nad tym zaczną pracować. Niepotrzebne są nam przeszkody czy brudy w naszym życiu. No, pierwszą waszą kartą, moje drogie raczki, jest król kielichów. I to jest skorpion, rak albo ryba. To jest już osoba po 45 roku życia. To jest osoba na jakiejś wyższej pozycji zawodowej. To może być lekarz, adwokat albo jakiś rządowy agent, czy też urzędnik, a może to być ksiądz, nauczyciel, czy też nawet i profesor. Albo to może też reprezentować twojego bossa w pracy, czy też współpracownika, który praktycznie jest Wspiera cię, jednym słowem. Jest w twojej grupie, że tak powiem. I nawet się nie zastanawiaj, jeśli potrzebujesz jego pomocy, aby się go o to wsparcie i pomoc zapytać, ok? Jeśli chodzi o miłość, to jest bardzo dobra wiadomość. To jest ktoś, kto jest bardzo zrównoważony pod każdym względem. I wygląda na to, że nadchodzi ta osoba do ciebie i to już nadejdzie wkrótce. Oczywiście, jeżeli jesteś singlem albo czy jesteś osobą wolną. To może być on albo ona, bo to są rozłożenia ogólnikowe, więc dla mężczyzny to może być ona. Ok? Dziesiątka kielichów. Piękna karta. Rodzinne szczęście. Zmiana nawet zamieszkania. I to na lepsze. Jeśli chodzi o pieniądze, nie będzie z tym, z finansami żadnych problemów. Tylko upewnij się, żeby te pieniądze dla ciebie po prostu w jakiś sposób pracowały, bo ciężko na nie też pracujesz. Następna gwiazda. No i to jest wielkich arkan. Karta, piękna karta. Gwiazdę masz na niebie, świeci ci, mój drogi raczku. To jest definitywnie dobry omen. Po prostu dosięgaj gwiazd. Dosłownie. Jakie zmiany chciałbyś, raczku, przeprowadzić, to ci po prostu wyjdzie. Czy to w życiu prywatnym, czy w związku, w partnerstwie biznesowym, w pracy, czy nawet i jeśli chodzi o zdrowie. Także dosięgaj gwiazd. Tylko musisz wiedzieć, czego chcesz, w którym kierunku idziesz. No a przy tym jeszcze mamy magika. No nie. Magik i to jest też wielkich arkan karta. Ok.
Jak i na górze, tak i na dole. Jak i na ziemi, tak i w niebie. Posiada wszystkie praktycznie narzędzia i talenty, abyś mógł doprowadzić do tego swojego sukcesu. Ale musisz się nad tym wszystkim dobrze skoncentrować i chcieć tego. Chcieć tego mocno i bardzo, aby ci to wyszło. To jest po prostu czas na to, aby podjąć działania, w jakim kierunku byś nie chciał. I zainicjować. Zainicjować coś po prostu nowego. Ale musisz być też i pewny siebie, raczku, w którym kierunku idziesz. I czy to jest ten właśnie kierunek przez ciebie obrany. Czy to jest dobre. Siódemka kijów i śmierć to są karty na pełnię księżyca. Siódemka kijów. Twoje idee i wiara mogą być po prostu w jakiś sposób zachwiane. Będzie to dla ciebie dość dużym wyzwaniem. I będziesz się czuł, mój drogi raku, jakbyś musiał się po prostu bronić. Ale zapamiętaj jedno, że możesz pokonać te wszystkie przeszkody w tej sytuacji, jak zachowasz spokój i trzeźwy umysł. Musisz przy tym być bardzo też i odważny i bronić swoich własnych poglądów. Ok? Śmierć. No, śmierć to jest praktycznie, śmierć zawsze oznacza albo koniec jakiejś fazy i początek nowej. A żeby coś nowego zaistniało, żeby mogło być, żebyś się mógł posuwać do przodu, to trzeba skończyć z czymś, Aby otworzyć po prostu nową drogę, czy nowe drzwi. To są bardzo duże zmiany i przekształcenia, jakąś transformację będziesz przechodził, mój drogi raku. Ale musisz być na to po prostu otwarty, bo to nie jest nic złego, wręcz przeciwnie. Bo tym sposobem nauczysz się rozwoju duchowego i pójdziesz na wyższy poziom w swoim życiu. Coś dla ciebie po prostu już w tej chwili nie pracuje i nie zdaje egzaminu w twoim życiu. A ty dalej po prostu się tego kurczowo trzymasz, bo się boisz zmian, a zmiany są zawsze najlepsze. Ja zawsze to powtarzam. Czasami to tak nie wygląda od razu, ale jak człowiek spojrzy na to z perspektywy czasu do tyłu, to powie: o mój Boże, jak dobrze, że ja to zrobiłam, czy zrobiłem. Zmiany są zawsze na lepsze. Więc nie wyzbywaj się tym sposobem nowych i lepszych możliwości, które praktycznie już na ciebie czekają. Także mój raczku, piękną masz kartę. No i waszym aniołkiem na miesiąc listopad, moje drogi raczki. No aniołku, no dobrze, dobrze, że wypadł, bo już się, czyli chcę. Francesca, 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 to jest wasz aniołek na listopad. I Francesca ci mówi, czego teraz pragniesz? Wyobraź to sobie, a twoje marzenie się spełni. Negatywne myśli zahamują twój rozwój, więc nie myśl negatywnie. Tylko wyobraź sobie te twoje marzenia już spełnione. Francesca. No i przekazania anielskie, czy przesłania anielskie, przepraszam. Przesłania anielskie, też Doreen Virtue. Odwróciła się jedna.
Tylko jakoś tak dziwnie. Oj. Dla raczka. Dobrze. Dawanie i przyjmowanie. Proszę bardzo. Dawanie i przyjmowanie. Działanie całego wszechświata opiera się na cyklach podobnych do wdechów i wydechów. Jeśli ograniczasz się do wydechów, czyli dawania, lub wdechów, przyjmowania, wypadasz z rytmu wszechświata. Pamiętaj, żeby każdy wdech w swoim życiu zrównoważyć wydechem, a utrzymasz w ten sposób optymalny stan zdrowia i energii. Dawanie i otrzymywanie. No i to by było tyle, moje drogie raczki. Dziękuję za oglądnięcie, dziękuję za subskrypcję, za polubienie mnie i za to, że mnie też się mną dzielicie. A no, jeśli chcecie mieć prywatne rozłożenie kart, to w pierwszym rzędzie proszę zawsze zapłacić. Sesja taka trwa 20 do 30 minut i kosztuje $20 dla tych, którzy mieszkają i pracują w Polsce, a $50 dla tych, którzy mieszkają i pracują poza granicami Polski. Mogę to zrobić przez Skype'a, przez telefon, albo Wam mogę wysłać prywatne wideo i to na e-maila prosto. I możecie oglądać kiedy chcecie, jak chcecie i ile razy chcecie. Jest ono ostatnio bardzo popularne, bo tak jak mówię, nie jesteście związani z czasem, a oglądać możecie kiedy chcecie i ile razy chcecie. Zawsze możecie po prostu do niego zaglądnąć. No i to by było tyle. Proszę, dziękuję ślicznie za komentarze i proszę o komentarze, bardzo lubię je czytać i z miłą chęcią też na nie odpisuję. No i jeżeli jeszcze mnie nie zaprenumerowaliście, to proszę to zrobić i mnie polubić i dzielić się też mną z innymi. To by było tyle. Dziękuję jeszcze raz, życzę wspaniałego listopada. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego i oświetlą Wam drogę, którą idziecie. A jak macie pytania, to zapytajcie aniołki. Dziękuję. Do widzenia.